Cześć, witajcie w kolejnym filmie z potencjalnych upgrade'ów. No, zima się zbliża, zimowe upgrade'y tym bardziej, tak więc możemy coraz bardziej tutaj sobie spekulować. A dzisiaj bierzemy na tapetę Ligę Włoską, mam dla Was 5 zawodników, napiszcie oczywiście koniecznie potem w komentarzu, czy się ze mną zgadzacie. Mi się wydaje, że dzisiaj odpowiednio dobrałem zawodników, no że raczej ze mną się zgodzicie. Tak więc zaczynamy od tutaj młodziutkiego Donnarummy, oczywiście 17-letni zawodnik w moim wieku swoją drogą. No trzeba przyznać, że świetna połówka sezonu, już na początku mógł w zasadzie otrzymać wyższą ocenę ogólną, ale dostał 76. Wydaje mi się, że teraz obowiązkiem jest mu danie wyższej oceny ogólnej, pytanie tylko jakiej. Ja mu dam 80, natomiast na jaką dostanie oczywiście nie wiemy, musimy poczekać. Jeszcze tutaj taka mała uwaga do Was. Nie patrzcie na statystyki tej karty, to jest robione w generatorze na Futbinie, tak więc no niestety nie miałem na to wpływu, żeby to zmienić. Tam coś jest zbugowane niestety i właśnie tak to niestety no wygląda. No ale cóż, myślę, że możemy przejść do kolejnego zawodnika, jakim jest tutaj Koulibaly, środkowy obrońca z Neapolu, także ciekawa połówka sezonu. No trzeba przyznać, że taki solidny zawodnik, w końcu nie bez powodu jest zainteresowany nim na przykład Chelsea czy też Liverpool. No po prostu typowy taki defensor, lider właśnie obrony Napoli. Świetnie się spisywał. Wydaje mi się, że tutaj upgrade jest możliwy, no ale też nie ma co przesadzać, więc wydaje mi się, że +1 to taka opcja najbardziej prawdopodobna. Przechodzimy dalej, kolejnym zawodnikiem jest Edin Dzeko, no i tutaj oczywiście upgrade jest no niemalże pewny, po prostu dałbym sobie rękę uciąć. Świetne występy w fazie grupowej Ligi Mistrzów, nawet dostał przecież tą kartę specjalną Team of the właśnie Group Champions League, no coś takiego było, nie wiem, jak to dokładnie się nazywa, niestety wy na pewno wiecie. Wiem, że TOTG ma taki skrót, no ale nieważne, okej. No tak czy inaczej Edin Dzeko zasłużył na upgrade, pytanie tylko jak duży, 82, 83, wydaje mi się, że coś koło tego. Oczywiście wciąż w FIFA niestety nie będzie zbytnio ciekawą kartą ze względu na swoje statystyki, przede wszystkim na tempo i wzrost. Natomiast ogólnie mówiąc Edin Dzeko zapowiada się na to, że dostanie właśnie wyższą ocenę ogólną. Przechodzimy dalej, kolejnym zawodnikiem jest Belotti, młody zawodnik Torino. No i wydaje mi się, że tutaj także mamy niemalże przyklepany ten upgrade. No świetna połówka sezonu, podpisał nowy kontrakt właśnie teraz z drużyną z Turynu. No i do tego została uzgodniona tam chyba klauzula wykupu coś koło 50 milionów, więc no zapowiada się na świetnego zawodnika, jest młodziutki, no i przede wszystkim bardzo perspektywistyczny, tak więc myślę, że z niego jeszcze będzie dużo pożytku właśnie czy to w Torino, czy w innym klubie jakimś, jeżeli by przeszedł gdzieś. No a póki co w zimę powinien otrzymać wyższą ocenę ogólną, ja dam jak widzicie 80, wydaje mi się, że jest to całkiem prawdopodobne. Ostatnim zawodnikiem na dzisiaj jest Brozović, no i ten zawodnik także jest tutaj pewniakiem co do wyższej oceny ogólnej. Świetne występy Chorwata, można powiedzieć, że jako jedyny w tym Interze no cały czas na mniej więcej wysokim poziomie gra, bo jak wiadomo Inter no spisywał się na początku sezonu fatalnie, powoli wychodzi z tego, natomiast Brozović właśnie cały czas na jednym poziomie wysokim grał. No ostatnie występy także świetne, nawet strzelił hat-tricka tutaj chyba kilka dni temu, z tego co pamiętam, czy też dwa gole.
Tak więc zasługuje tutaj na pochwałę. Ja mu dałem, jak widzicie, wyższą ocenę ogólną, bo taką według mnie otrzyma. Pewnie się ze mną zgodzicie, jeżeli macie jakieś inne pomysły innych zawodników, którzy możliwe także otrzymają wyższą ocenę ogólną, bo na pewno jest ich mnóstwo, jeszcze nie wszystkich pokazałem, to napiszcie w komentarzu, zostawcie także łapeczkę, jeżeli chcecie szybciej kolejny film. No i to będzie chyba na dzisiaj na tyle, więc ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu, zostawcie suba, jeżeli jesteście nowi, do usłyszenia, no i cześć!